Siema. Ja już po czwartkowym treningu, przed sobotnim treningiem właśnie jadę. W czwartek były tam jakieś burze i różne takie rzeczy, więc nie jechałem na rowerze i nie było się tego nagrać. Przynajmniej jak są te burze, to nie ma aż tak upalnie, chociaż teraz akurat słońce wyszło i trochę przygrzewa. No a w czwartek ogólnie yy, wrzuciłem, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, większe ciężary. Na początku w tych hip thrustach sobie teraz daję osiem kilogramów na biodra. Tym tam, i z tym tam zrobiłem to tam z dziewięć powtórzeń, więc znowu będę tak dokładał po te kilka powtórzeń. No właściwie po jedno powtórzenie tam w dwóch seriach jakoś tak co tydzień, aż się znowu dobiję po dwunastu. No ale to nie jest takie główne ćwiczenie. Taka sama sytuacja w tym wiosłowaniu. Tutaj już hantlem czterdziestokilogramowym, bardzo ciężkim. Robiłem sześć powtórzeń. Właściwie jest to trochę spadek względem tego, co było wcześniej, no ale to też nie było aż takie ciężkie. Tam jeszcze był zapas przy tych sześciu powtórzeniach. Też będę dokładał na kolejnych treningach. W pociąganiu robiłem te osiem w dwóch seriach z pauzą. No i na koniec O H P tutaj się udało już wbić te pewne, te trzydzieści siedem i pół na cztery powtórzenia. Było w jednej serii tak dosyć dobrze, w tych co nagrałem, no to było to trochę ciężej. A później na trzy chyba zrobiłem w ostatniej.
I będę próbował za tydzień zrobić cztery serie i cztery powtórzenia z tym trzydzieści siedem i pół. Później na ciężary czterdzieści plus będę wchodził. No więc jakoś się to ruszyło już z tym O H P. No, w porównaniu do tego, że tam robiłem trzydzieści na pięć jakiś czas temu jeszcze. No a na dzisiejszym treningu siady tutaj już może, y, uda się trzasnąć pierwszy raz setkę, no bo w zeszłym tygodniu te dziewięćdziesiąt pięć i pół na dwa. Tym spróbuję zrobić sto na dwa, może jak pójdzie. Zaczynał będę właściwie, nie wiem, od osiemdziesiąt pięć sobie zacznę. Tak będę wchodził. Dzisiaj sobie wziąłem luźniejsze spodnie, bo ostatnie spodnie były ciasne i mi po prostu blokowały na dole zakres ruchu. Teraz z tymi, e, szerszymi, bardziej rozciągliwymi, no to będzie szło sobie niżej zejść i to wygodniej zrobić niż to było wcześniej. Tego low bara no raczej nie będę próbował, no bo ta sztanga cały czas mi zjeżdża, jak próbuję się ustawić, więc dalej będę cisnął z high barem. Aż kiedyś się próbuję przestawić na tego low bara. Zobaczymy też, jak z mobilnością będzie na tym. No a później to też w omówieniu powiem, co tam będzie, no bo nic szczególnego, więc widzimy się na siadach.
Trening zrobiony z pewnymi takimi problemami, gdyż za pierwszym razem jak przyjechałem, to się okazało, że karnetu nie ma, bo się skończył. Dopiero trzeba jechać do domu, to załatwić. I teraz drugi raz pojechałem, no już jest dosyć późno, przed ósmą. A na treningu poszło nawet dosyć dobrze. Od tych siadów zacząłem, no na siadach, tak jak mówiłem, teraz luźne spodnie, więc trochę głębiej to robiłem, że taka nawet pauza weszła na dole, dlatego się czułem na tym dole tak niewygodnie, strasznie, tak choćby podczas jazdy bez trzymanki, dlatego podczas wstawania się pojawiły problemy. Strasznie ciężko to szło, gdzieś się tam znowu poprzechylałem, jak to zawsze przy takich problemach, ale udało się ostatecznie zrobić sto na dwa, więc pierwsza stówka. No max już właściwie się wywindował ponad sto, więc pod względem ciężarowym dobrze, no ale będzie trzeba właśnie też robić takie głębokie siady kolejnym razem, żeby już nie było takich problemów, jak były teraz z tą głębokością. Zrobiłem cztery serie, no bo już tak przywodziciele mnie ciągły po tej czwartej, że już piątej nie robiłem, bo nie było sensu. No to jest oczywiście związane z tą głębokością, że nie było to tak przyzwyczajone po tym ostatnim treningu. No a dalej to tam wyciskanie hantli zrobiłem, no dalej jakieś tam progresy, no i podciąganie z ciężarem. Znowu sobie tą dwudziestkę podczepiłem, teraz był inny łańcuch, bo ten grubszy, on był dosyć krótki, się nie dało go zapiąć tak jak tego cienkiego, czyli że był po prostu tak w linii prostej ciągło ten łańcuch zapięty, więc nie był on połączony pomiędzy ciężarem a tymi biodrami. No też się tak dało, przynajmniej się tak nie wbijał w biodra, bo był grubszy. No, chociaż on na tych dużych ciężarach to faktycznie nawet lepiej siedział. A no, trzy powtórzenia zrobiłem to, co nagrałem. Dalej też robiłem trójki, aczkolwiek brakuje jednak tego dociągnięcia na górze. Na dole idzie fajnie i potem lipa nie chce dociągnąć. W czwartej serii już tylko dwa dałem radę. No ale myślę, że chyba będę zakładał coraz większy ciężar. Bo nie ma sensu się po prostu tak męczyć cały czas z tą dwudziestką. A zauważyłem też już na innych bojach, co mówiłem, że jak się dokłada tak z tygodnia na tydzień ciężaru, no to idzie to lepiej niż gdy się stoi w miejscu.
No, a tak w ogóle to <laughs> tak mi się spociły te ręce, że aż zjechałem w jednym powtórzeniu z tego drążka, po prostu mi się ręce tak zsunęły. Nie, magnezja by się przydała jakaś, bo paski mam, aczkolwiek w paskach na tym drążku to tak nie za bardzo. Paski się do ciągu przydają, bo już też zaczyna siadać chwyt przy ciągu. No nie wiem, jeszcze zobaczymy. Może by przecierać ten drążek po każdej serii ręce, no to może tak nie będzie. No i na sam koniec jeszcze dipy, tego nie nagrywałem, no bo tam dalej sobie dokładałem tam po troszeczku, więc jest git. Tak z planowych spraw, no to właściwie nie mam zaplanowanych żadnych wakacji, tam w odróżnieniu od innych kolegów, którzy będą wyjeżdżać, że tych treningów nie będę robić. No wiadomo, jak się gdzieś tam czasami <laughs> trzeba wyjechać na jakieś wakacje i nie zawsze będzie czas robić trening, no to wtedy tam wiadomo, jakieś gumy zostałem tylko, czy tam drążki, to co się znajdzie tam w parkach S W. No ja nie planuję nigdzie, więc cały czas ten trening będzie, więc cały czas też będą filmy, więc to się nie powinno w żaden sposób zmienić. No i dobrze, bo będzie taka ciągłość, nie będzie trzeba nigdzie wracać, więc wyniki powinny iść w górę. No, cel jest zrobić w tym martwym ciągu dwieście kilogramów. Zobaczymy, kiedy to się uda. Mam nadzieję, że gdzieś tak w październiku może już to będzie. Zobaczymy, czy się uda utrzymać ten progres. No, w innych ćwiczeniach właściwie nie wiem, ile się uda zrobić. Mam nadzieję, że też to pójdzie dobrze, więc będzie wtedy jakiś konkretny wynik. Właściwie też będzie łatwiej wbić, nie? No bo w wakacje to będzie więcej czasu na jedzenie, jak się cały czas w domu siedzi. Aktywności też takiej nie ma, jak się nie chodzi do tej szkoły teraz na godzinę, jaka jest godzina? Tam, no, przed dwudziestą osiem tysięcy kroków, więc tak z dziesięć będzie. No, czyli jest dobrze, ale nie ma zaś za dużo, więc ta masa myślę, że będzie wchodzić dobrze, więc osiemdziesiąt kilogramów jest w zasięgu. No, napiszcie tam w komentarzu, jakie plany u was i treningowe, i tam wakacyjne, a ja się już będę żegnał. Jak się ten film podobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem.